2021 rok, na pewno jego pierwsza część to skutki COVID-u. Będziemy analizowali, jak będą się zachowywać konsumenci w sklepach. Już niestety widzimy zjawisko takie, że ich jest trochę mniej, te zakupy są mniejsze, zwłaszcza tych produktów, które wpływają w sposób naturalny na wzmocnienie odporności, jak owoców i warzyw. Jabłek zebraliśmy relatywnie mało i widzimy dzisiaj, że są problemy z uzyskaniem za nieracjonalnych cen. Podobnie to ma miejsce w innych krajach, ale w Polsce ten spadek cen jabłek jest chyba najwyższy. Nie jest to jeszcze poziom taki, który by oznaczał, że gospodarstwa będą bankrutować, ale to jest dalekie od oczekiwań i od możliwości rynku. Ale inna rzecz sadownikom i rolnikom spędza sen z powiek. Mianowicie jesteśmy w trakcie precyzowania warunków nowej polityki rolnej na kolejną perspektywę Unii Europejskiej. I takie sformułowanie jak Zielony Ład jest dzisiaj bardzo zajmujące dyskusję wśród rolników. To jest po prostu wielka obawa, czy polscy rolnicy będą mogli na tym skorzystać, czy tylko na tym stracą. Ja miałem okazję niedawno słuchać zarówno komisarza Wojciechowskiego, jak i polskiego ministra rolnictwa. Niestety zauważam, że idą trudne czasy dla rolnictwa towarowego, dla tego rolnictwa, które sprzedaje na rynek, które utrzymuje się głównie ze sprzedaży produktów zarówno na rynek wewnętrzny, jak i na rynki eksportowe, bo próbuje się jak gdyby sformułować taką teorię, taką wizję rolnictwa, że oto gospodarstwa wielokierunkowe, wielogatunkowe, czyli posiadające różne rodzaje produkcji, zarówno roślinnej, jak i zwierzęcej, będą przyszłościową, będą pewną perspektywą. To jest bardzo niepokojące zjawisko, dlatego że jeżeli do tego doprowadzimy i taki kierunek wyznaczymy, to ci, którzy zainwestowali w ostatnich latach w rozwój nowych technologii, zakupili sprzęt, postawili na nowoczesność w swoich gospodarstwach, mogą mieć problem z utrzymaniem się na rynku, a tych, których się dzisiaj będzie stawiało za wzór, czyli tych drobnych, słabo zorganizowanych, nietowarowych, i tak nie uratuje sytuacja wsparcia z budżetu Unii Europejskiej, bo to będzie i tak za mało, aby te gospodarstwa przetrwały. Więc tak naprawdę będzie walka znowu o rynek, o to, czy polskie rolnictwo sobie poradzi na wspólnym rynku, ale co więcej, boję się, że rolnictwo Unii Europejskiej, jeżeli ono będzie miało taki wymiar, nie poradzi sobie z rolnictwem światowym, na przykład z wielkoobszarowym rolnictwem produkującym mięso w Ameryce Południowej, czy gospodarstwami farmerskimi w Stanach Zjednoczonych, czy w Kanadzie. Nie wspomnę już o tym, co się dzieje na wschodzie, czyli na Ukrainie i w samej Rosji, gdzie <clears throat> bardzo mocno inwestuje się w rozwój nowych technologii, stawia się na wielkie, wielkoprzemysłowe gospodarstwa fermowe. Wiadomo, że tam są niższe koszty wytwarzania. Te produkty będą wpływały także na rynek wspólnotowy i będą zabierały miejsce nie tylko polskim produktom, ale także tym wytworzonym w innych krajach Unii Europejskiej, więc na pewno to będzie ogromnym wyzwaniem w 2021 roku i kolejnych latach dla europejskiego i polskiego rolnictwa.